Siemano, dzisiaj jedziemy na zawody Spinning Dutch Adventure do miasta Nagele. Pogoda ma nas dzisiaj nie rozpieszczać, bo nawet mają być burze. Startujemy o godzinie 9 do godziny 15. Wygrywa najdłuższa ryba. Pozostałe miejsca, no to suma jakby punktów. Za pierwsze miejsce jest 1000 euro. I tam jakieś prezenty od sponsorów, wędki, kołowrotki. Ja byłem na poprzedniej edycji, udało mi się zająć czwarte miejsce na chyba 68 czy jakoś tak. Tam były nagradzane miejsca do piątego, także się załapałem. No to wygrałem właśnie wędkę, kołowrotek, torbę na przynęty, jakieś tam gadżety, przynęty, pudełko przynęt, czapkę. Także fajnie, fajnie. To myślę, że widzimy się już na miejscu. Okej, to jest nasza miejscowa. Na razie nagrywam z samochodu. Dostaliśmy tutaj taką miarkę. Zdjęcia ryby musimy robić tylko i wyłącznie na tej miarce. Jest pokazane tutaj, jak należy robić zdjęcia ryb. Musi być głową skierowana do zera. Głowa ryby ma być w prawej ręce, po prawej twojej stronie. No i tutaj ułożenie na miarce. Tutaj mam taki identyfikator z imieniem i nazwiskiem. To musi być pokazane, jeżeli się złowi rybę. No i co? No i zaraz wam coś jeszcze nagram z zewnątrz. No to patrzcie, co tu się dzieje. Pizga niemiłosiernie, niemiłosiernie, a ma być tylko gorzej. Śliskie kamienie. Także powodzonka, Hubert. Powodzonka. Idę robić rozeznanie w terenie, bo nie wiem, gdzie łowić. Tutaj podobno jakaś zatoczka jest i za tymi domkami, o, jest jakiś taki cypelek, gdzie można łowić.
Jeżeli jest duża ryba, dzwońcie do nas, powiecie, gdzie jesteście, przyjedziemy, pomożemy. No i przede wszystkim, żeby nagrać jakiś live albo film i tak dalej, żeby pomóc, no bo duża ryba, wiadomo, w Dordrechcie kiedyś było tak, że 10 minut przed zakończeniem zawodów zawodnicy złapali największą rybę, którzy byli od nas 200 metrów i zrobili sami zdjęcia i ryba była odwrotnie położona na miarze i została niezaliczona. I uważajcie na siebie, bo jest ślisko i tak dalej. Także bezpieczeństwa przede wszystkim. No i powodzenia.
No to start!
Start!
Idziemy szybko na miejscówę.
Ja myślę, że będziesz wiedział, gdzie iść, skoro wszyscy wiedzą, gdzie iść.
<laughs> Myślisz, że się zmieścimy?
Nie wiem, nie wiem.
<laughs> Ludzie tak szybko ruszyli, że ja idę dosyć szybkim tempem. <laughs> Tyle co w sumie wystartowaliśmy, a wyprzedzili nas już o jakieś 100 metrów. <laughs> Już ich nie widać niektórych. <laughs> Dobre akcje. Zobaczymy. No i mamy.
Idziemy gdzieś tam. No i dobra. Pierwszy rzut zawodów. Woda jest trochę wzburzona, ale mogło być na pewno gorzej. I raczej będzie w późniejszych godzinach. No ogólnie to nie jest łatwo. <laughs> Jak dubanie wykałaczką w zębie. W połowie na pewno tutaj przynajmniej z godzinę. Zaraz zmienię przynętę. I może się później przejdziemy gdzieś bliżej samochodu, bliżej parkingu, bo tam też fajne miejsce w miarę. No ale dobra. Na razie łowimy tutaj. I co do zaczepów. No to wiadomo, jest trochę, ale myślałem, że będzie dużo gorzej. Zmieniłem przynętę na kanibala. 10 centów. Łowię na razie trochę na mniejsze przynęty. Później wejdę na jakieś dwunastki i mam tam chyba jeszcze coś większego. No zobaczymy. Na razie się nic nie dzieje. Tutaj łowi jeszcze ktoś koło mnie, też na razie nic. Odprowadził mi szczupak właśnie przynętę. Ale ja pierdzielę, to był szczupak, no 1,20 m na pewno. Moja życiowa by była na 100%. Kawał ryby, naprawdę kawał ryby. No odprowadził, zaraz koło brzegu tutaj sobie płynęła przynęta i szczupak tak. I popłynął dalej. Rzuciłem jeszcze mu w tą stronę, ale no już tyle. Popłynął. Kolejna zmiana. Teraz taki kanibalek na trochę mniejszej główce. No i rzucamy. No i kolejny kanibal. Zaczyna się robić coraz ciekawiej. No i zaczynają się pojawiać chmury. Także pewnie będzie lało jednak. No i teraz taki kanibalek. Już tą zbrojeczką. Staram się nie zmieniać zbyt często tych przynęt. Bo ja wiem, że jak te ryby są i żerują, no to pieprzną na tą przynętę na pewno. No, teraz coś takiego. Nie jest mi chyba dane dzisiaj. Nie ma co się poddawać.
Ryba.
Na kanibalka. <laughs>
A to tu organizator jest, czyli musi być wszystko ok.
Tak jest. Wszystko będzie
W cacy. ID masz gdzieś pod ręką? No tu od razu połóż tutaj.
Tak, trzymam.
Trzymaj koledze. Ma metr 1.
Metr 2.
2. Nie, czekaj, czekaj, czekaj. No.
Jeszcze to. Dobra.
No nie przegnij. 100. No nie, ty, on 102 ma, zobacz.
Weź ten, rękę.
Dawaj, dawaj, dawaj. O, tak jest, w prawą rękę. Uważaj, żeby cię nie poharatał, kurwa.
Piękna ryba.
Piękna ryba. Piękna ryba. Jak już on jest w wodzie w podbieraku, to dojdzie do siebie.
Pogoda się zrobiła tragiczna. Przed chwilą, w sumie w tym miejscu, gdzie stoję, tylko mnie tutaj nie było, walnął piorun i goście mówili, że po prostu go czuli gdzieś tam z tyłu głowy i... No jest dzisiaj naprawdę grubo, już się nie da normalnie łowić. Fale są takie duże i ludzie już się popakowali, niektórzy i pojechali do domu, a została jeszcze godzina w sumie. Ja nie wiem, czy też nie zrobię tak samo. Nie wiem, jakbym nawet tą rybę teraz miał podebrać, szczerze. Chyba powoli kończymy na dzisiaj relację. Nic się nie udało dzisiaj złowić. W sumie nie nastawiałem się za bardzo, bo ja nie łowię na takiej wodzie. Wolę jakieś trochę mniejsze kanały. Także nie miałem dzisiaj szczęścia, no ale co. Fajnie było, nowe doświadczenie. Tutaj mnie trochę widać. <laughs> No i co, lecimy. Okej. Ogólnie sytuacja wygląda tak, że gadałem teraz z organizatorami. Nie wiem, czy widać na kamerze. Coś tam widać. Tam jeszcze ludzie łowią. Walnął piorun gdzieś koło tej główki, w te kamienie. Ten piorun poraził 4 osoby. I tutaj właśnie jeden z organizatorów jakiś karton niósł. Pizgło tak, że mówił, że widział dosłownie, jak piorun uderzył mu w stopę. W samochodzie rozładowało mu akumulator. Także grube akcje były. Ja już zwijam, jest pół godziny do końca. Zostałbym na pewno do samego końca, jeżeli miałbym jakiś dzisiaj w ogóle wynik. Dobra, no to w takim razie trzymajcie się zdrowo. Jelo.